Słuchaj, jestem w rodku tego, co wydarzyło się siódmego listopada tysiąc dziewięćset szesnastego. Times Square, trzy czternaście w nocy. Liczby na tablicy wskazuj dwieście siedemdziesiąt jeden Hughes, dwieście sześćdziesiąt Wilson. W tym momencie wszystko jeszcze mona było odwróci. Ale nie i to jest punkt zwrotny, który zadecydowa o wszystkim Pantheon. Telegram od Hughesa do Wilsona gratulujcy z tym, e ostatni z nich został prezydentem. W rzeczywistości to by telegram od Wilsona do Hughesa. W tym momencie wszystko było skoczone. I to jest sedno. W wersji, w której to Hughes zostaje prezydentem, pocik do Nowego Jorku nigdy nie dociera. A gdyby to był Wilson, wojna i faszyzm nigdy by nie nadeszły. To jest wersja, w której Stany Zjednoczone nigdy nie weszły do wojny, w której nie ma dwudziestolecia międzywojennego, w której nie ma Holokaustu. To jest wersja, w której nie ma mojego dziadka, bo nie było babci, która zgina w Auschwitz. To jest wersja, w której nie ma mojego ojca, bo nie było matki. To jest wersja, w której nie ma mnie.